Czy zdarzyło ci się kiedyś spotkać mężczyznę, od którego nie mogłeś oderwać wzroku? Nie dlatego, że był bogaty, ani dlatego, że wyróżniał się wyglądem, ale dlatego, że emanował z niego rodzaj energii, którego nie da się łatwo opisać. Wchodzi do pomieszczenia, nie wypowiada ani jednego słowa, a jednak atmosfera się zmienia. Czujesz jego obecność. Czujesz siłę, która przyciąga cię w sposób niewidzialny. Ludzie nazywają to aurą, charyzmą albo po prostu mocną obecnością. Ale niewielu wie, że ten rodzaj magnetyzmu ma głęboki związek z tym, jak mężczyzna zarządza i wykorzystuje swoją energię seksualną. We współczesnym świecie rzadko uczy nas, że seks i nasienie to coś więcej niż tylko przyjemność. Wręcz przeciwnie, wszystko wokół nas od filmów przez reklamy po media społecznościowe zachęca do ciągłego rozładowania. Mówi się nam, że to potrzeba fizjologiczna, której nie wolno tłumić. A efekt? Wielu mężczyzn czuje się zmęczonych, bez motywacji, ma problemy z koncentracją, traci kreatywność. I co gorsza, traktują to jako coś normalnego. Nie zadają sobie pytania, czy przypadkiem nie marnuję jednego z najcenniejszych zasobów, jakie mam. Pomyśl o ludzkim ciele jak o niezwykłej maszynie. Żeby wytworzyć nasienie, organizm musi zużyć ogromną ilość składników odżywczych, hormonów i energii. Badania pokazują, że zawiera ono cynk, magnez, wapń, a także enzymy i antyoksydanty. Wszystko to kluczowe dla odporności, dla mózgu i dla regeneracji mięśni. Więc jeśli zużywamy je bez przerwy, ciało musi pobierać te zasoby z innych miejsc. To prowadzi do osłabienia, zarówno fizycznego, jak i psychicznego. Nieprzypadkowo w różnych epokach wojownicy, sportowcy, a nawet wielcy filozofowie świadomie lub instynktownie praktykowali wstrzemiężność, by zachować swoją ostrość umysłu i siłę. Ale to nie tylko biologia. Zwróć uwagę, po wytrzysku nie czujesz tylko fizycznego zmęczenia. Często pojawia się też pustka w głowie. Dopamina, neuroprzekaźnik odpowiedzialny za motywację i ekscytację, spada gwałtownie. I nagle wszystko, co chwilę wcześniej było interesujące, traci swój blask. Niektórzy w tym momencie czują zniechęcenie, smutek, a nawet obojętność wobec swoich celów. Z kolei mężczyźni, którzy praktykują zatrzymanie i transformację tej energii, opowiadają o zupełnie odwrotnym doświadczeniu. Mówią, że stają się bardziej skoncentrowani, pewniejsi siebie, a ich energia utrzymuje się na stałym, wysokim poziomie. Nauka dopiero zaczyna dotykać tego zjawiska. Badania pokazują, że po okresie wstrzemiężności poziom testosteronu, hormonu związanego z siłą i przywództwem, może wzrosnąć zauważalnie. To nie cudowna liczba, ale wystarczająca, by wielu poczuło nowy przypływ życia.
Mam znajomego, który zawsze narzekał, że brakuje mu koncentracji, odkłada sprawy na później i trudno mu się zmobilizować. Zaczął praktykować powstrzymanie się od wytrzysku przez kilka tygodni i wiesz, co powiedział? Czuł się jak po resecie. Umysł stał się jaśniejszy, miał więcej energii do pracy, a co ważniejsze, jego pewność siebie w kontaktach z ludźmi wyraźnie wzrosła. Nie twierdzę, że wstrzemiężność to magiczny eliksir, który w jedną noc zmienia słabego w nadczłowieka. Ale rodzi się tu pytanie. Skoro to tylko bezwartościowy płyn, dlaczego ciało inwestuje tak ogromne zasoby, by go produkować? Dlaczego po każdej utracie wielu mężczyzn czuje się tak, jakby coś im odebrano? Może odpowiedź brzmi, nasienie nie jest jedynie biologiczną substancją. Jest wyrazem energii życia, a jeśli nauczysz się jej zachowywać i przekształcać, może stać się paliwem dla twojej inteligencji, kreatywności i duchowej podróży. Jeśli zignorujesz, tracisz nie tylko minerały, tracisz część połączenia z samym sobą. W starożytnych cywilizacjach nasienie nigdy nie było traktowane jak zwykły odpad biologiczny. Wręcz przeciwnie, uważano je za najbardziej esencjonalną formę energii, końcowy produkt subtelnej alchemii ciała. W Indiach nazywano je ojas, pojęciem trudnym do dokładnego przetłumaczenia, ale najbliższym znaczeniem byłoby esencja życia. Wierzono, że ojas jest źródłem zdrowia, jasności umysłu i zdolności sięgania wyższych stanów świadomości. Człowiek, w którym ojas jest obfite, ma błyszczące oczy, promienną skórę, przenikliwy umysł i spokojne serce. A gdy ojas się wyczerpuje, łatwo zapada na choroby, traci równowagę psychiczną, a nawet sens i chęć do życia. W filozofii taostycznej nasienie nazywano jing, pierwotną siłą witalną, z którą każdy się rodzi. Jing przypomina kapitał początkowy. Jeśli nim rozrzutnie gospodarujesz, szybko go tracisz. Mistrzowie taoizmu nie zachęcali jednak do sztywnej, bolesnej ascezy. Ich celem było przekształcanie jing w qi, subtelniejszą energię, która odżywia ciało, wzmacnia umysł i prowadzi do duchowego przebudzenia. Można więc powiedzieć, ojas w tradycji indyjskiej akcentuje czystość i klarowność, a jin w taoizmie proces transformacji. Różne nazwy, różne metafory, ale wspólne przesłanie. Nasienie to brama do wyższych poziomów człowieczeństwa.
A co mówi współczesna nauka? Neurobiolodzy odkrywają dziś, że energia seksualna faktycznie może zostać przekierowana i ponownie wykorzystana przez mózg. Gdy nie pozwalasz, by pożądanie tobą rządziło, twój układ nerwowy zaczyna się reorganizować. Budują się nowe połączenia neuronalne, które ułatwiają koncentrację na długoterminowych celach zamiast nieustannego podążania za chwilową przyjemnością. Jedno z badań wykazało nawet, że zdolność odraczania gratyfikacji wiąże się z rozwojem kory przedczołowej, tej części mózgu, która odpowiada za samokontrolę, planowanie i twórczość. To fundament sukcesu wielu wybitnych jednostek w historii. Spójrz na sport i wojsko, środowiska, w których dyscyplina to podstawa. Wielu zawodników przyznaje, że przed najważniejszymi zawodami powstrzymuje się od seksu. Muhammad Ali mówił, że przed walką wstrzymywał się nawet sześć tygodni. Trenerzy piłki nożnej w Ameryce Południowej również stosowali tę zasadę wobec swoich drużyn. Wierzyli, że zachowanie energii seksualnej daje zawodnikom więcej siły, szybkości i skupienia. Podobnie w dawnych armiach. Wojowników uczono, by ograniczali lub kompletnie rezygnowali z uciech cielesnych, aby na polu bitwy zachować pełną determinację. To nie były zabobony, to były obserwacje, które przetrwały pokolenia. Ale najciekawsze są historie zwykłych ludzi. Znam pewnego artystę, mężczyznę w średnim wieku. Opowiadał, że w młodości żył rozrzutnie i nigdy nie kończył swoich dzieł. Brakowało mu ognia, a jego umysł był chaotyczny. Kiedy przekroczył czterdziestkę, przypadkiem trafił na tekst o zachowywaniu nasienia. Postanowił spróbować. Po kilku miesiącach zauważył, że potrafi siedzieć przy sztalugę godzinami, nie czując zmęczenia. Pomysły płynęły swobodnie, jakby odblokował się kanał, który wcześniej był zamknięty. Powiedział mi wtedy, zrozumiałem, że nie muszę szukać inspiracji z zewnątrz. Ona zawsze była we mnie, tylko że ja przez lata bezmyślnie ją traciłem. I to prowadzi do refleksji. Ile razy myślimy, że potrzebujemy czegoś z zewnątrz? Więcej pieniędzy, więcej narzędzi, więcej okazji. A tymczasem najważniejsze jest umieć zachować to, co już mamy. Energia seksualna jest jednym z najcenniejszych zasobów, a jednocześnie jednym z najczęściej marnowanych. Kiedy zaczynasz ją zatrzymywać, pierwsze co czujesz to nie cud czy nagłe oświecenie. To po prostu powrót żywotności. Budząc się rano, masz więcej siły, pracujesz z więcej koncentracją, a co najważniejsze, zaczynasz naprawdę wierzyć w siebie. I to właśnie jest początek każdej głębszej transformacji, zarówno tej duchowej, jak i tej, która zmienia całe twoje życie.
Kiedy słyszysz słowa zatrzymywanie nasienia, wielu ludzi od razu wyobraża sobie życie w wyrzeczeniu, tłumienie instynktów i ucieczkę od intymności. Ale w rzeczywistości to nie jest żaden skrajny ascetyzm. To raczej sztuka kierowania energią. Wyobraź sobie rwącą rzekę. Jeśli zostawisz ją samą sobie, może wylewać, niszczyć, powodować powódź. Ale jeśli wykopiesz kanały i odpowiednio ją poprowadzisz, stanie się źródłem życia, nawadniającym całe pola. Tak samo jest z pożądaniem. Zatrzymywanie nasienia nie oznacza odrzucenia go. To nauka przekształcania go w siłę, która służy wyższym celom. Pierwszy krok w tej drodze to jasna intencja. Jeśli nie wiesz, dlaczego to robisz, prędzej czy później praktyka stanie się ciężarem. Jedni zaczynają, by poprawić zdrowie, inni, by zwiększyć wydajność w pracy. Jeszcze inni, by odnaleźć wewnętrzny spokój. Niezależnie od powodu, świadomość celu pomaga wytrwać, gdy fala pożądania uderza. Kolejny etap to obserwacja samego siebie. Pożądanie seksualne jest jednym z najsilniejszych instynktów człowieka, bo związane jest z przetrwaniem. Kiedy się pojawia, zamiast natychmiast go rozładowywać, spróbuj zrobić coś innego. Weź głęboki oddech, skieruj uwagę na ciało, obserwuj to uczucie jak falę. Przychodzi, rośnie i opada. Na początku to trudne, ale z czasem odkrywasz, że fala nigdy nie trwa wiecznie. A sztuka siedzenia w samym środku burzy staje się ćwiczeniem panowania nad sobą. Cnotą, której potrzebuje zarówno lider, jak i artysta czy wojownik. Ogromną rolę odgrywa też styl życia. Jeśli jesz byle jak, ciągle zarywasz noce i sięgasz po używki, trudno oczekiwać sukcesu w tej praktyce. Twoje ciało potrzebuje fundamentu. Żywności bogatej w cynk, magnez, czyste białko, warzyw i owoców. Do tego regularny ruch, choćby bieganie, pompki czy jakikolwiek sport. A jeśli chcesz pójść głębiej, sięgnij po jogę, qigong czy tai chi. To metody, które uczą cię bezpośredniego kontaktu z przepływem energii w ciele. Pamiętam historię mojego przyjaciela. Pracował w branży technologicznej. Stres, godziny spędzane przed ekranem, a gdy był zmęczony, sięgał po stare nawyki, by się rozładować.
Po pewnym kryzysie postanowił spróbować czegoś nowego. Zaczął zatrzymywać nasienie, a do tego wprowadził medytację i jogę. Efekt po kilku miesiącach? Większa koncentracja, więcej kreatywności, a przede wszystkim umiejętność panowania nad emocjami w pracy. Mówił, kiedyś wystarczył drobny błąd pracownika i od razu wybuchałem. Teraz potrafię spokojnie znaleźć rozwiązanie. Dla niego zatrzymywanie energii nie było tylko fizjologią. To była zmiana sposobu, w jaki patrzy na życie. Sednem tej praktyki jest cierpliwość. Wielu początkujących oczekuje szybkich rezultatów, a gdy ich nie widzą, rezygnują. Ale to jak z sadzeniem drzewa. Nie możesz dziś zasadzić nasiona i jutro czekać na owoce. Musisz je pielęgnować, podlewać i dopiero z czasem pojawia się cień i owoce. Najważniejsze jest jedno. Zatrzymywanie nasienia nie oznacza walki z seksualnością. Nie czyni cię zimnym, odciętym czy niezdolnym do bliskości. Wręcz przeciwnie. Uczy cię dojrzałości w przeżywaniu seksu. Sprawia, że nie jesteś niewolnikiem instynktu, ale możesz dzielić się nim w sposób świadomy i odpowiedzialny. Bo kiedy nauczysz się panować nad energią seksualną, nauczysz się też panować nad sobą w każdej innej sferze życia. I właśnie to jest największą wartością tej drogi.
Ciekawe jest to, że kiedy mężczyzna naprawdę zagłębia się w praktykę zatrzymywania nasienia, zmienia się nie tylko jego zdrowie i umysł, lecz także cała jego aura na zewnątrz. Mówi się, oczy nigdy nie kłamią. I faktycznie, spojrzenie mężczyzny, który praktykuje tę drogę, nabiera niezwykłej jasności i skupienia. Czujesz, że za tym wzrokiem kryje się spokój, pewność siebie i trudna do uchwycenia wewnętrzna siła. To magnetyzm cichy, niewymuszony, a jednak przyciągający uwagę wszystkich wokół. W wielu kulturach to zjawisko nazywano różnie. Na zachodzie charyzmą, tajemnicą, mocą osobistą. Na wschodzie przebudzeniem świętej męskości. Ale jakkolwiek to nazwiemy, istota pozostaje ta sama. Gdy mężczyzna potrafi panować nad swoją pierwotną energią, zaczyna emanować obecnością, która budzi szacunek i zaufanie. To nie jest siła dominacji czy przymusu. To autorytet rodzący się z równowagi, uczciwości i dyscypliny.
Pamiętam spotkanie z mistrzem tradycyjnych sztuk walki. Opowiadał o uczniu, który kiedyś był słaby, zagubiony, pogrążony w złych nawykach. Przyszedł, by trenować tylko po to, by stać się silniejszym. Z czasem mistrz zachęcił go, by spróbował także praktyki zatrzymywania nasienia w połączeniu z treningiem i medytacją. Pierwsze miesiące były męczące. Nieraz chciał się poddać, ale stopniowo jego ciało stawało się mocniejsze, a umysł spokojniejszy. Rodzina i przyjaciele szybko zauważyli zmianę. Głos stał się wyraźniejszy, spojrzenie pewniejsze, krok bardziej zdecydowany. Co najważniejsze, chłopak stał się odpowiedzialny, słowny, wierny własnym wartościom. To był moment, w którym naprawdę dojrzał. Wtedy zrozumiałem, że zatrzymywanie nasienia to coś więcej niż kontrola odruchu biologicznego. To droga konfrontacji z samym sobą. To pytania, od których nie da się uciec. Jak chcę żyć? Czy mam dyscyplinę, by podążać długą ścieżką? Czy jestem gotowy zrezygnować z chwilowej przyjemności, by zyskać trwałą siłę? Mężczyzna, który wchodzi na tę ścieżkę, szybko zauważa zmiany w wielu sferach. Przestaje ulegać drobnym pokusom. Nie szuka gorączkowo akceptacji na zewnątrz. Zamiast tego staje się bardziej skupiony na celach, ostrożniej wybiera relacje, żyje z wyraźnym kierunkiem. To fundament nowego rodzaju męskości, nie agresywnej, nie dominującej, ale stabilnej, uczciwej i spójnej. Świat reaguje na taką przemianę. W pracy ludzie zaczynają słuchać go uważniej. Przyjaciele proszą o radę. Kobiety czują magnetyzm. Ale nie chodzi o wygląd. Chodzi o poczucie bezpieczeństwa i zaufania, które on roztacza. To nie jest iluzja, lecz realny efekt wewnętrznej przemiany. Bo kiedy nie jesteś niewolnikiem chwilowych pragnień, twoja obecność wysyła w nieświadomy sposób sygnał: jestem panem samego siebie. A to właśnie najbardziej przyciąga. Zatrzymywanie nasienia nie kończy się więc na ochronie energii. To proces redefinicji własnego ja. Droga, która prowadzi cię coraz bliżej do wersji męskości, jaką przez wieki nazywano świętą. I nie chodzi tu o to, by komuś coś udowadniać. Chodzi o to, by żyć pełniej, w zgodzie ze sobą, w zgodzie z tym, co w życiu naprawdę najważniejsze.
Kiedy dochodzisz do końca tej drogi, możesz spojrzeć wstecz na całość z większą jasnością. Zatrzymanie nasienia na pierwszy rzut oka wydaje się tylko techniką biologiczną, ale w rzeczywistości to brama do podróży samokontroli, dyscypliny i dojrzałości.
To nie dotyczy wyłącznie ciała. To sięga aż do najgłębszych warstw duszy. Tam, gdzie mężczyzna musi stanąć twarzą w twarz z prawdą o samym sobie. W dzisiejszych czasach, gdy wszystko zostało zaprojektowane, by natychmiast stymulować i zaspokajać, zatrzymanie nasienia staje się cichym aktem buntu. To deklaracja, że odmawiasz bycia niewolnikiem pożądania, że wybierasz drogę trudniejszą, ale o wiele bardziej wartościową, drogę panowania nad sobą. Bo tylko wtedy, gdy panujesz nad sobą, możesz być naprawdę wolny. A ta wolność nie służy rozpasaniu. Służy życiu z celem, z wartościami i z głębią. Pamiętaj jednak, zatrzymanie nasienia nie jest celem ostatecznym. To narzędzie. To środek, by obudzić w sobie uśpioną energię. Energię, która, jeśli będzie pielęgnowana i ukierunkowana, stanie się paliwem dla kreatywności, dla wielkich marzeń, dla miłości i dla wytrwałości wobec prób. Możesz zapytać sam siebie, czy dam radę zacząć, czy wystarczy mi dyscypliny, by wytrwać? Odpowiedź brzmi, nie musisz być doskonały od razu. Każdy mały krok ma znaczenie. Tydzień, dwa tygodnie, miesiąc i nagle zaczynasz widzieć zmianę. To nie jest wyścig, to proces. A nawet gdy się potkniesz, nauczysz się więcej o sobie i podniesiesz się silniejszy. Bo to, co czyni mężczyznę, to nie liczba jego porażek, ale to, ile razy potrafił się podnieść. Zatrzymanie nasienia jest dokładnie takie samo. Nie każdy utrzyma je w absolutnej ciągłości, ale najważniejsze jest to, by zawsze wracać, by kontynuować drogę, bo właśnie wytrwałość jest prawdziwą siłą. Kiedy zatrzymujesz nasienie, nie tylko chronisz swoją życiową energię, ty oddajesz szacunek świętej męskości w sobie. Wysyłasz wszechświatowi cichy sygnał, że jesteś gotów dojrzeć, gotów wziąć odpowiedzialność i gotów żyć jak prawdziwy mężczyzna, nie kierowany ślepym instynktem, lecz prowadzony przez świadomość, rozum i serce.
Wyobraź sobie płomień. Może wybuchnąć jasno i zgasnąć w jednej chwili. Albo może być przechroniony, podsycany, aż stanie się trwałym ogniem, który ogrze całe otoczenie. Energia seksualna działa tak samo. Możesz ją spalić w krótkim momencie, albo zachować i pielęgnować, aby stała się światłem na całe twoje życie. Wybór należy do ciebie. Dlatego zacznij już dzisiaj. Nie musisz niczego ogłaszać światu. Niech wystarczy, że ty wiesz i że wybierasz tę drogę. Każdy dzień, w którym wytrwasz, każda chwila, gdy pokonasz pokusę, to krok bliżej do wersji siebie, silniejszej, mądrzejszej i naprawdę wolnej. I to właśnie jest osiągnięcie, z którego możesz być dumny. To właśnie jest prawdziwy dar, jaki przynosi droga zatrzymania nasienia.